Cześć widzowie, witam was w nowym odcinku z Fortnite'a i nagrywam... Dzisiaj nagrywam z tym gościem. Nie wiem, kto to jest, ale w lewym dolnym rogu pisze hejka. Yy, No i dobra, zresztą to zaczynam, a yy, w sklepie nic się nie zmieniło od mojego ostatniego sprawdzania. Yy, Jak to nagrywam, to nic się nie zmieniło. Jak to nagrywam, bo dzisiaj robię takie combo odcinków. No dawaj w, komp- w gotowości, w gotowości wiesz. Takie combo odcinków, bo yy, aktualnie kiedy to nagrywam, yy, to jeszcze mi się przesyła filmik Dawajcie Challenge, pod taką nazwą on jest. Yy, dawajcie Challenge, yy, no właśnie, dawajcie challenge i obejrzcie ten filmik ogólnie, bo no nagrywam to jeszcze kiedy mi się przysyła dawajcie challenge. Aktualnie jest sześćdziesiąt cztery procent. To po prostu tak mówię, żebyście, żebyś, żeby bardziej was zachęcić, żebyście obejrzeli mój poprzedni filmik. Ale dobra, ja zaczynam, ja zaznaczam gdzie, na jaką miejscówkę lecimy. Ej, bo ja myślałem, że to, co ja to jest jakiś inny bambiczek. Ogólnie dzisiaj, kiedy też na, nagrywam ten, y, nagrywałem ten odcinek Dawajcie Challenge, bo y, przecież mówiłem wam, że widzowie, że aktualnie się przesyła, to nie mogłem na nim wygrać. Taki, taki spoiler do tego odcinka, jakbyście oglądali, to taki spoiler. Dobra. Ten, kto nie wie, to jakby co to są urodziny Fortnite'a, to dlatego, to dlatego jest taki fajny bus bojowy. Moim zdaniem on jest mega fajny. No i po prostu mi się podoba. Mi trochę zbyt szybko się odpaliła automatycznie lotnia. No już są pierwsi goście na tej miejscówce, ale dalej tutaj lecimy. O, na ten pojedynczy domek nie poleciała. A, zresztą tu tutaj nie ma itemków. Dobra, szybko, szybko. Jakieś itemki, bo ja za chwilę będę miał bitwę. O dobra, pompa, pompa, to już idę. Ja patrzę na twój wskaźnik H P, bo może się z kimś bijesz i szybko się uleczę.
Ale słaby aim przez chwilę miałem. Ale tak zwykle widzowie nie mam. To tylko tak się raz stało. Dobra, i teraz szybkie uleczenie się. Dobra, seria trafień, słabe punkty. Siup, siup, siup. Zdobywam skrzyneczkę. Co jest w ogóle y, w automacie w tej rundzie? A, P M i takie tam. To nic ciekawego. Jakby co, to na tej miejscówce już prawie nic nie ma oprócz tej maszyny do lodu. E, za tobą, za tobą. Się buduje. Dobra, powalony. Dobra, nie żyje, nie żyje. Ja już widzę, że ty kogoś raz zabiłeś. E, gdzieś się strzelają. E, się strzelają na... Czekaj, e, ja... O, dobra, widzę, e, zjeżdża po tyrolce. Dobra, nie zdążył, e, był solo. Nie zdążył ten, e, do, e, wjechać na tyrolce. Ej, warto jest w ogóle, widzowie, patrzeć na to, co jest na górze ten... E... No zobaczcie, popatrzcie na górę po prostu, w ś- na środku. To jest, bo widać na przykład, gdzie się strzelają. I gdzieś mi tam p- pokazywało przez chwilę czerwoną kropkę, ale dobra. Musimy najpierw zebrać lód, ponieważ o zbyt dobry lód to ja nie mam. I mi by się przydał. No dobra. Tego nie biorę, to, to możesz sobie wziąć. Mi by się w ogóle przydała jakaś amunicja do pompy. O dobra, jest, y, jest gościu. Strzelam. Do niego dostał. Dobra, nie żyje, asysta. Szkoda tylko, że mi zabrałeś killa tak lekko, ale dobra. Karabin snajpę tutaj masz. O, a ja sobie wezmę tą drugą. O! Tutaj snajpa druga, to sobie biorę. Masz speeda. A ja sobie wezmę ten karabin z tłumikiem. Znaczy, jaki karabin z tłumikiem? Pistolet.
O! Tylko że ja mam mało naboi do tego. Yy, do karabi- yy, karabinów i takich tam. O, dzięki. Ale do pompy to ja nie potrzebuję, ale dobra, dzięki. O, tutaj masz rzadki, ja taki sam mam, jakbyś chciał. Ej, tak jakby... A dobra, coś mi się zdawało. Ej, myślałem, że dostanę fall damage, jak spadnę z tej twojej budowli, a nie dostałem. Ej, ej, ktoś się strzela. Ja idę na bitwę. To niedawno budowany, to gdzieś tu jest. Zabity. Znaczy powalony. Dobra, nie ma go, nie ma go. Masz tutaj yy, spaza jakby co. I też lecz, leczonko. Bo też widzę, że nie masz pełnego zdrowia. Ej, tort! Tort. Właśnie, bo jest takie zadanie jak zjedz tort. Czy można go jakoś zjeść? Zużyj. Zdrowie osiągnęło maksimum. Ej, bot leci. Dobra, bot. Ej, czekaj, ja muszę otrzymać fall damage, bo chcę sprawdzić ten tort. Bo mam takie zadanie, dobra. Minus tyle i dobra, tort. Z, muszę zjeść osiem takich, yy, znaczy pięć takich tortów. Dobra, szybko, tak. O nie, wszystkie chyba już zjedzone. I czy wykonałem zadanie? Chyba tak. Tak, wykonałem, let's go. To na szczęście. O, i odblokowałem wszystkie potrzebne i mam nowy plecak za darmo. Nie, nie, ja nie lubię tej strzelby. Ja lubię takie szybkie strzelby. Ej, gościu. Asysta. Ile ty masz w ogóle killi? Trzy, a ja cztery. Właśnie, bo tutaj jest chyba safe. Tylko trzeba się dowiedzieć, gdzie jest boss. I chyba już wiadomo.
Yy, to sobie bierz i... Yy, nie, nie zabieraj mi tego pistoletu z tłumikiem i chodź rozwalimy. Dobra, rozwalone. Nie, to nie działa, że jak sprayujesz, to dostajesz expa. Ej, granatnik legendarny. D M R. Ja biorę ten rakietnik, bo on nawet jest dość dobry. Ej, sobie zużyj trochę balonów, bo tak wykonujesz zadania i będziesz miał darmowe przedmioty. Że y, tam było zadanie, że użyj sześć balonów. To użyj trzy. Teraz podskocz, zdejmij te balony. I znowu użyj trzy. To wykonasz tak zadania i dostaniesz darmowe przedmioty. Gościu jakiś jest? Zresztą ty nie masz mikrofonu. <clears throat> Dobra, dawaj, musimy podnieść tą flagę. Zresztą nie musimy, ale sobie podnie... Nie, ja nie chcę tej ściany. Jak ktoś do mnie strzela... A, bot. Bot to nie musisz pomagać. Ale możesz. I chodź tutaj, żeby szybciej się yy, podnosiła flaga. Dobra, już na pewno te zadanie masz wykonane, to możesz te balony wszystkie zdjąć. Chociaż jak chcesz, to możesz sobie jednego wziąć. O, właśnie. Dobra, co tutaj jest? O, właśnie, ulecz mnie trochę. Dzięki. Granatnik jest najlepszy na przykład do rozwalania boksów. To jest zbyt O P po prostu. O nie! Kurde, co ja zrobiłem? Jestem, nie wiem. O dobra, ale tutaj masz snajpę. Tylko taką jak zwykle jest. To nie zabieraj mi tylko tego granatnika. Legendarnego.
Ej, no niechcący chciałem się tak jakby zabić. O, prezent urodzinowy. Co w nim będzie? Yy, super fontanna klepu, to też jakoś inaczej się nazywa. To daj, to lekko się uleczymy, tylko tego granatnika nie zabieraj, bo to jest mój. Ej, on nawet dużo leczy, dobra, zabieram. Yy, tylko za co teraz wziąć ten granatnik? A zresztą to może ten granatnik wziąć. Żeby mi na przykład przechować. A, dobra. Zresztą chyba leczenie ważniejsze niż na przykład pomocnik do rozwalania boksów. Boksy te mogę rozwalić, nie wiem, byle czym. Ej, ja idę po zrzut ten deku, ten yy, deku. No, po zrzut deku po prostu idę. Najbliższy. Gorzej jak ktoś będzie też szedł po ten akurat. To wtedy gorzej. Ale raczej będziemy przy tym rzucie pierwsi. Z tego co widzę. Dobra, zbieram. Uderzenie deku. To masz przechowaj yy, super fontanna klepu. To chodź po prostu. Oj, ktoś ze snajpy do mnie celował. Chodź, zbierz te super leczenia. <gasps> Ja pierdziule. Z, e, ze sna- snajperki tam. Kurde, nie mogę zaznaczyć. O, dobra, zaznaczyłem. On ch- będzie chciał, chciał mnie dobić. Nie mogę dać się dobić. On ma dobrego aima ze snajperki, no właśnie. Szybko bierz te super leczące te. O tu. Tutaj są te super leczące, tylko że nie mogę zaznaczyć. Szybko. Dobra, i teraz uciekaj. O, daj mi tutaj osłonę, żeby mnie tylko nie dobił. O, dobra, lecz mnie. No tak, tak, tak. To będzie dobry pomysł. Żebyś mnie leczył. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, nie, nie. Na pewno chłop nam coś zatańczy. Dobra, do lobby, do lobby. Do lobby. Powrót do lobby.
O, zwykły, zwykły plecak. Zwykły plecak. Może nie jest zbyt stylowy, ale zawsze coś. I ile w ogóle ten odcinek, widzowie, trwa? Dobra, bo przecież zresztą wam, widzowie, mówiłem, e, że jeszcze się przesyła ten filmik Dawajcie Challenge, akurat kiedy to nagrywam, to chyba wystarczy, bo to ten filmik Dawajcie cztery Challenge gdzieś trwa około czterdzieści minut, a tutaj jeszcze to prawie godzinę bez przerwy gadam, widzowie. Dlatego chyba wystarczy tyle w tym odcinku. Chyba już kończę, ponieważ no po prostu już nie mam siły. Godzinę gadania, nic nie wypiłem, widzowie. No piłem, a- y, ale no po prostu godzinę, y, widzowie, zrozumcie to. Godzinę gadam y, i w ogóle nie piłem bez przerwy. Dlatego, dobra, ja kończę ten, widzowie, odcinek, nie przedłużam. Y, no i nara.